Będzie pacjentem tego oddziału, a nie tylko będzie psychiatryzował ludzi niewygodnych dla systemu, tak? Powiedz mi, jak sądzisz, jakim celem tutaj było umieszczenie Ciebie?
No tak. Uciszenie mnie.
Wyciszę, zamknięcie Ci ust.
No, tak.
Zdecydowanie mówisz. W dniu dzisiejszym tutaj pani Monika, tutaj pomagamy panu Danielowi. Pani Moniko, dziękujemy z Lipska za napisanie pism w imieniu pana Daniela. My to dzisiaj złożymy w sądzie. Pan Daniel tylko podpisze te pisma, bo tutaj słuchajcie państwo, pan Daniel nie zna w ogóle postanowienia sądowego, na jakiej podstawie jest to umieszczony w tym zakładzie psychiatrycznym. Ma podawane psychotropy. Po moich telefonach do tego oddziału zostałeś poddany zwiększeniu dawki psychotropów.
Tak.
Po
To jest
Tak.
telefonie, po twoim.
po moich telefonach, tak, ponieważ chciałam wyjaśnienia, dlaczego tu jesteś, jaka jest podstawa prawna umieszczenia Ciebie w tym szpitalu.
No. Nie ma na chwilę obecną.
Mhm. Mhm.
No to można go zabrać.
<laughs> Na własne żądanie może wyjść też, nie? Tylko że tutaj w tym momencie Ciebie umieścił sąd.
A ty możesz wyjść nawet. Nie. On jest jako zabezpieczony.
Celem zabezpieczenia tutaj wiemy.
Tu jest to właśnie problem.
Mhm.
Ale kto mnie zabezpieczył i do czego?
No właśnie.
I po co?
I po co? Właśnie, dlaczego tu się toczą postępowania, o których Ty nie masz wiedzy, nie wiesz, że takie postępowania zostały wobec Ciebie wydane, takie wyroki sądowe?
Zawsze, zawsze, zawsze wozili mnie do więzienia, nie? Za coś, za nagrywanie czy za jakieś inne rzeczy.
Mm.
Zawsze mnie wieźli do więzienia, a teraz do szpitala.
Żeby Ciebie wyciszyć po prostu.
No i lepiej, lepiej być w więzieniu, bo się przynajmniej wie, kiedy wychodzi. A tutaj na detencji
No oczywiście, wiesz.
No.
ja nawet nie wiem, kiedy ja wyjdę.
No tutaj ma rację.
No wiesz co, tutaj pani pisze Żaneta Zątek.
Logiczne.
O matko Kasia, jaki ten pan jest zakropiony. Ten, ma, ten pan ma podawane po psychotropach, słuchajcie, szanowni państwo.
Jest po psychotropach.
I to nie, dawkę ma zwiększoną po moich telefonach, tylko po to, żeby stracił świadomość, żeby no nie, wyciszyć go, żeby do nas nie dzwonił, nie prosił po prostu o pomoc.
Wyciszyć go.
Także widzicie państwo, tak to właśnie działa.
Tak można zrobić z eleganckiego chłopaszka takiego człowieka.
Takiego człowieka można właśnie zrobić za pomocą psychotropów, tak jest. Słuchaj, powiedz mi, czy jest jakaś możliwość, żeby w dniu dzisiejszym rozmawiać z panem doktorem Myszorem?
Nie wiem.
Jest pan doktor dzisiaj na oddziale? Był, była jakaś wizyta rano z nim, z jego udziałem?
No, nie, nie.
No ale to jest jakiś lekarz, zastępca.
No jest pewnie rzecznik praw
Obojętnie z kim się spytamy,
No i, <clears throat> no i
pacjenta też.
no.
dziwne to było, kierownik nie pozwolił upoważnić ani pani Katarzyny Pokalarz, ani Danuty Jasik.
A, do, do reprezentowania cię w tej sprawie.
A to ani mnie nie da.
Nie.
Nie dał ciebie też. Widzisz? Ja prosiłam.
Do zbierania informacji.
Szanowni Państwo, ja kilka dni temu dałam Ci moje upoważnienie. Dałam PESEL, dałam numer dowodu osobistego, żeby pan Daniel
No wiem.
Upoważnił.
upoważnił mnie do działania w jego imieniu, po prostu żebym wiedziała o danych, tak, informacyjnych odnośnie tego człowieka.
No. E, natomiast ja byłam ubezpieczona, jak Daniel przebywał na krótkotrwałe w więzieniu, były moje dane, wszystko podane i też tu W psychiatryku nie możemy mieć udzielonych o nim informacji.
Informacji jakichkolwiek, tak.
No, zamknęli chłopaka i trzymają.
No i trzymają, bo tak jest dla nich wygodniej.
No.
Więc będziemy dochodzić, szanowni Państwo, dlaczego ten człowiek jest umieszczony w psychiatryku, jest zabezpieczony na, jakieś, na czas jakiegoś postępowania pewnie i żeby znowu nie trafił do więzienia, tak? Bo jaka była podstawa, właśnie jaka jest podstawa prawna i faktyczna, że...
No niech tutaj.
Ja mam wszystko odsiedziane, od dechy do dechy odsiedziałem wszystko.
No widzisz, no to jest właśnie dziwne, że oni, że oni cię tutaj przywieźli.
No, ale, ale Kasia, zrozum, on swoje odsiedział, a w tej chwili to go porwali.
Choć ja jestem w szoku.
Ja mam wszystko odsiedziane, od dechy do dechy.
Porwali go.
I wszystkie lewe wyroki.
Wszystko wyroki w trybie niejawnym.
Wszystkie.
Wszystkie.
Dwa i pół roku więzienia.
No, no, proszę.
Dwa i pół roku więzienia.
No, siedziałem.
Dwa i pół roku więzienia pan Daniel Kublik siedział za, za niewinność.
Nie wiadomo co.
Za nagrywanie policjantów.
No tak.
No, za nagrywanie policjantów.
No zapomaganie, nie, i zapomaganie ludziom potrzebującym pomocy.
Słuchajcie. Ludziom.
No jak się wpisze moje imię i nazwisko w, w Google, to tam widać, co ja robiłem, nie?
Bo ty...
No, no ja wiem, bo ja Kasi wysyłałam też.
Wiem, wiem. O, oglądaliśmy filmy. Hmm. Tutaj no, myślę, że sąd w Kłodzku powinien...
E, I jeszcze chciałam nadmienić, że pan Daniel Kublik pomagał z Radomia pan, panu Sebastianowi.
Policjant Sebastianowi. Już nazwiska nie będziemy zdradzać.
E, tak, nie będziemy mówić po nazwiskach. E, pomagał panu Sławomirowi, pomagał panu Mirosławowi, pomagał Danucie, pomagał Anecie, pomagał Kasi, która już dzisiaj jest na tamtym świecie. I to wszystko zostało po prostu frontem, sprzeciwił się tej władzy, która nas niszczyła, bo ja też byłam, pomagał mi Daniel też, i oni za to wszystko zebrali do kupy i na, przeciwko nam nie mogli, bo my mamy dokumentację jawnie prawną, tak zemścili się na Danielu, bo Daniel to upubliczniał międzynarodowo.
Mhm. Tak. Tak. Na Danielu. No widzisz.
I to jest, ale właśnie i gdzie są ci przyjaciele?
Czyli padłeś ofiarą, Daniel, po prostu. No gdzie są ci przyjaciele z Radomia i z innych okolic, których wspierałeś?
No, to ja mogłam przyjechać z Włoch, żeby ten, temu dziecku pomóc, a gdzie wy panowie jesteście? Wy panie, którym on pomagał. No Kasi to już nie ma, no niestety.
No niestety pan...
Też tak skończyła w, w psychiatryku jak Daniel, no i po psychiatryku skończyła życie.
Tak?
No, Kasia Stróżyk.
Piękna do... Kasia Stróżyk.
Kasia Stróży?
No.
A co, jaka, jaka była jej sprawa?
Pomagał jej okropnie.
Proszę Państwa przedstaw.
Rodzice jego ją zniszczyli.
No to tak jak u mnie. Mama, mama dała eksmisję na bruk i tak dalej.
No.
I to mama zrobiła.
No, podobna sytuacja.
Tatę,
Dlaczego, dlaczego mama tak się angażuje, żeby cię zniszczyć? Weź mi to wytłumacz.
tatę też wyrzuciła z mieszkania i tato popełnił samobójstwo, nie?
No ja mówiłam, powiesił się tato.
I mnie tym samym sposobem.
Tym samym sposobem.
No.
No powiem Ci, że to jest sytuacja naprawdę zadziwiająca.
A, a matka ma jakiegoś kochanka, nie?
No ma tam, nawet mnie do domu nie wpuściła.
Musi,
No, no właśnie.
musimy uzyskać informacje odnośnie tych, tych Postanowień, jakie są uzasadnienia tych dwóch postanowień. My zgłosimy się z tym do sądu.
Jak to te...
Mam nadzieję, że sąd, my to nagranie prześlemy pani prezes sądu w Kłodzku i Lublińcu, aby natychmiast tobie przysłali postanowienia, ty nam przekażesz te postanowienia, żeby tobie przysługiwało prawo do złożenia zażalenia, bądź też przywrócenia terminu do złożenia zażalenia. Bo takie prawa ci przysługują jak psu Buda, za przeproszeniem, i te prawa się
Jak... Jak...
Tak, ale musimy mieć to, rozumiesz, Danielku, bez tego się nie ruszy, bo ty nie jesteś tu leczony, tylko tak jakby zabezpieczony.
chcemy skorzystać.
Ale kto cię zabezpieczył?
Zabezpieczone.
Na jakiej podstawie?
Kto ma, kto ma taką władzę? Właśnie, to jest takie echo bardzo.
No ten w Kłodzku sąd wychodzi, bo te pismo mogłem wziąć.
No,
Tak, to pismo przedstawia nam jasność, jasność sytuacji, że nie, sąd w Kłodzku wydał te postanowienia, ale przekazał według właściwości szpitala psychiatrycznego, który się znajduje w miejscowości Lubliniec, tak?
ale to jest spisane na tle tego pisma.
I teraz ten sąd go zabezpieczył, rozumiesz?
Tak, tak. No, z Kłodzka przyszło wszystko tu i teraz my piszemy do tego sądu, żeby Danielowi, bo to sprawa karna, nam nie wydadzą, więc muszą tu do szpitala Danielowi przysłać.
Z Kłodzka tutaj, tak. Jako miejscowość tego szpitala, tak. Tak. Tak, muszę to...
Wtedy Daniel nam to wyśle.
Także zobaczcie Państwo, człowiek zamknięty w psychiatryku nie może zrobić nic, nie ma żadnych postanowień, uzasadnień i na chwilę obecną wystąpimy o te uzasadnienia. Zobaczymy, jaka jest podstawa prawna zatrzymania pana Daniela Kubika w tym szpitalu, dlaczego jest tutaj zabezpieczony i na czyje polecenie jest to zrobione. Coś jeszcze chcesz dodać w tej sprawie? Co możesz
No
Z tego, co,
powiedzieć?
niech się wypowie, bo
co mi się wydaje, to sąd w, w Kłodzku e, zrobił mi sprawę za groźby na Katarzynie Michalak, na widzeniu, gdzie było wszystko nagrywane kamerą i takiego czegoś nie było.
Mhm.
I oni tak cały czas wykręcają mi sprawy, żeby, nie wiem, mnie spatologizować.
Mhm.
I ja już mam tego dość.
No masz tego dość. A powiedz mi, czy te zastrzyki, które masz podawane co dwa tygodnie o tym powolnym uwalnianiu, czy odczuwasz ich yy, podanie?
mm, widać to po nim.
Widać po tobie, tak. A powiedz mi, jak długo śpisz po tym zastrzyku?
Nie śpię.
Nie śpisz?
Nie, nie, nie. No normalnie w nocy śpię.
W nocy śpisz normalnie, tak? W ciągu dnia normalnie funkcjonujesz, tak?
No, po zastrzyku, no, no.
Mhm.
Teraz po tych tabletkach zacząłem dzień spać.
E, rozumiem, po tych tabletkach.
No bo ci mu zwiększyli, no.
Oni chcą, oni ci chcą po prostu wyciszyć twoje działania, żebyś nie dzwonił, nie pisał nigdzie, nie prosił nikogo o pomoc. Ja, proszę mi Państwa, wykonywałam telefon do pana doktora Myszora. Powiedział, że ja na niego krzyczę. Ja mam taki głos. Wszyscy mnie Państwo znacie. Mam taki głos.
No tak jak tutaj echo, powiedz państwu, no.
Echo niesie tak. Ja też byłam w jakimś korytarzu, jak do niego dzwoniłam, echo niosło, a on mówi, pani na mnie krzyczy, ja sobie tego nie życzę i się ze mną rozłączył bezczelnie.
No. Hmm.
Dzwoniłam do niego po raz drugi, po raz trzeci, po raz czwarty. Telefonu nie odbierał, dlatego tu jest ta wizyta moja w dniu dzisiejszym, ponieważ pan doktor nie odbierał telefonu.
Siedem. Ale, ale Kasiu, nie tylko ty dzwoniłaś, bo i my siedem razy.
Ja sobie takiego zachowania... Pani zawsze też dzwoniła. Ile pani dzwoniła?
Siedem razy.
Telefon odebrał?
Z... Nikt.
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 Czyli telefon milczy, zobaczcie Państwo, dzwoni ludzie z zagranicy, z Danii, z Niemiec, z Włoch.
Tak, z Włoch, no, nikt.
Yy, także dziękujemy za te telefony w imieniu pana Daniela, dziękujemy. Ja, szanowni Państwo, podjęłam rozmowę z panem rzecznikiem, yy, nie rzecznikiem, tak, rzecznikiem praw pacjenta z tego szpitala. On powiedział, że za dwie minuty kończy pracę, on jedzie do domu i wie pani, ja się z tym zapoznam.
Hmm.
Proszę pana, ma pan podjąć niezwłocznie.
Niezwłoczną interwencję w twojej sprawie.
No nic nie zrobił.
Oczywiście nic nie zrobił, zaraz do niego się udamy, zobaczymy, jakie będzie jego...
Albo do lekarza prowadzącego.
Albo do lekarza prowadzącego, tak.
No ktoś no, z nami.
No ktoś jest odpowiedzialny za...
No ale jak powiedzieli Danielowi, że nie udzielą nam informacji, jak one łaski nie robią.
Oczywiście, że nie.
No, skoro Daniel nam, nas upoważnia, to jest, ono jest oczywiście, no, no ludzie kochani.
Jego prywatna, moja prywatna sprawa. Kogo ja upoważniam, a nie, że tu kierownik decyduje.
Pani Monika, ma Pani Moniko, dziękujemy za pisma. Bardzo Pani dziękujemy.
No dziękujemy.
Trzymaj się, Daniel. Niech przestaną Cię faszerować tymi lekami.
No.
Szatanistyczny system przeciwko ludzkości jest, pisze pan Damian. No zgadzam się z tym, zobaczcie Państwo. A to jest wszędzie, w każdym szpitalu w Polsce trzymają niewinnych ludzi. Yy, faszują ich psycho, psychotropami, żeby po prostu ich tożsamość i czujność zbić.
Jakby Kasia oddała,
Proszę.
jakby Kasia dała telefony tam na Studio Polaków, to ja miałem na żywo po sześć, po siedem tysięcy ludzi.
Ale ja mam to wszystko, Danielku.
No widzisz, no widzisz. Pani...
Ale nie ma pani dostępu.
Ja mam.
Jako dziennikarka tylko.
Do, ale nie, ja mam do Mirka. A to ty na Opolskim, tak?
Ja swoje, na swoje.
Pani Monika pisze, do Rzecznika Praw Pacjenta idźcie.
Mhm.
No ja pójdę do tego pana, bo ten pan bardzo no, chamsko się wobec mnie zachował i na pewno będę chciała podjąć w dniu dzisiejszej interwencji rozmowę z tym panem rzecznikiem, bo jemu się bardzo śpieszyło do domu, on nie będzie nic działał, on się zapozna w swoim czasie, stwierdził, nic nie zrobił w tej sytuacji.
No pójdziemy, no.
Także yy, podziękuję mu za taką pomoc. Yy, złożyłam pismo do Rzecznika Praw Pacjenta, ale słuchajcie, w Warszawie. Przedstawiłam tak mniej więcej tutaj całą tą sytuację, jaka spotkała pana Daniela. Zobaczcie, zobaczymy, bo ten pan rzecznik napisał, że w tym momencie przyjęli moje zgłoszenie i będą działać w imieniu pana Daniela. Zobaczymy, kiedy to zrobią. Mam nadzieję, że to już się z tym szpitalem kontaktowali i coś działają. No bo no nie czekajmy, bo, bo ciebie po prostu tymi lekami zniszczą i w końcu stracisz życie i zdrowie.
No tak, już tracę życie i zdrowie.
Już tracisz.
No, no, ale już jak on wygląda, to jest,
No już tracisz.
Dzieci nie widzę.
to jest nie to...
Dzieci, ile dzieci już nie widzisz?
Dwa lata.
No.
Dwa lata nie widzisz własnych dzieci. Ile, w jakim wieku masz te dzieci?
No Jessica wczoraj miała urodziny czwarte.
No, proszę. Cztery latka i sześć.
No, cztery i sześć.
Mm, I sześć.
No, no tak, bo znam dzieciaczka, tak.
I trzy, i szesnaście lat Michał, nie z pierwszego związku.
A i szesnaście lat syn z pierwszego związku.
No, to, no ten, tak.
No i tyle go nie widzę. Bo wy, wywieźli za granicę, a izolują.
No widzisz, no tutaj pan Stanisław pisze, że jak nie puszka, to psychuszka, stare komunistyczne metody. No zgadza się. Pani Monika pisze, lekarz prowadzący wam nic nie powie. No pewnie nie, bo pewnie powie, powie że y, od za to jest odpowiedzialny sąd. Proszę do sądu jechać, sąd nam, nam tu tego pana przysłał, tak?
Ale dobrze, dobrze, ale...
Ale ten pan nie wie o żadnych postanowieniach sądowych. Jest to po prostu po za jego plecami zrobione.
No bo tu musimy właśnie mieć to.
Także Monika, dzięki za to pismo. My dzisiejsze to pismo złożymy do sądu, właśnie już jedziemy.
My zasuwamy do sądu,
Daniel, dzięki za ten wywiad.
No.
Będziemy robili co w naszej mocy, żeby Ci pomóc. Mam nadzieję, że podpiszesz to nam to.
ale musi nam to podpisać, ale w każdym bądź razie jeszcze idziemy, Kasiu, do byle kogo, żeby nam cośkolwiek udzielił w sprawie Daniela.
Do rzecznika praw pacjenta. No oczywiście, mamy takie, mamy takie prawo.
Bo nie możemy go zostawić od tak.
No nie zostawimy, nie.
No.
To tak jesteśmy, żeby to ogarnąć.
Także wiesz.
Bo też mieliśmy interwencję ochrony, chociaż nie ochrony, tylko pana, który jest portierem jakimś zwykłym, który wydaje, wiesz, bilety wjazdowe, a on mówi, yy, wiesz, yy, pani chce bilet?
Po, po, no.
Tak, a ile kosztuje? Mówi pięć złotych. No to niech ile pani będzie stała, to tyle będzie bilet ważny. Dobrze, bo to jest mi grubsza sprawa, bo tu trzymacie człowieka zdrowego. I on się tym zainteresował i poinformował wszystkich, zobaczył, że chodzę z kamerą i biegł za mną.
Tak, i przybiegł. A ja, a Danielku, a tam w drugim bloku siedzą dzieciaczki siedmiu, buziaki mi przesyłały, machały, liście przybijały.
Machały. No.
Dzieci, no takie małe dzieci już psychiatryzowane, ludzie.
No, dzieci są psychiatryzowane.
No nie.
Dużo osób popełnia samobójstwa, czy tam próbuje, tak, dokonać tych samobójstw.
No nie.
Dzieci jest bardzo dużo. Słuchajcie, na jedno łóżko czeka się jakiś dłuższy okres czasu po szpitalach.
No.
Są przepełnione po brzegi, brakuje miejsc, z tego co wam wiadomo.
Jezu, no ja widziałam na własne oczy, bo w życiu nie widziałam dzieci, a tu widziałam cały, cały ten okno dzieci.
Także zobaczcie. Idziemy do Rzecznika Praw Pacjenta. Jak coś będziemy, coś się będzie działo, to damy Państwu znać, trzymajcie za nas kciuki, żeby się udało do kogokolwiek tutaj dotrzeć, jakiegoś decyzyjnego, no nie, Panie Danusiu?
Tak, i później się połączymy. No. No. Albo może jeszcze w sądzie może też dotrzemy, czy już przyszły te akta.
Ulica Sądowa trzy pojedziemy, adres w Lublińcu, także dotrzemy tam, złożymy te pisma, pan Daniel podpisze.
Mhm.
Jak ja bym wam napisał teraz upoważnienie do tego, żebyście
Panie Danielu. No tak,
No tak.
wglądnęli do tego, do tych akt
tak, tak, tak.
Nie dadzą ci.
od ręki, tak?
Dadzą.
Kasiu, karne nie dadzą nam.
Tu. Karnej dadzą?
Nie dadzą nam w sądzie.
Spróbujemy.
Spróbować możemy, tak jak mówicie.
Spróbujemy chociaż. Napiszemy oświadczenie dla Ciebie, że chcemy, aby, czy, że upoważniasz mnie do wglądu w Twoją dokumentację. Pani Monika pisze tak, jak Daniel będzie potrzebował jakiegokolwiek pisma do sądu albo lekarza, daje znać.
No to ona wie dobrze.
Dziękuję.
Dzięki Monika za takie działanie z Twojej strony, bardzo miło, bardzo Ci dziękujemy, naprawdę. No kobieta tutaj bardzo pomocna, która zaangażowała się w pomoc panu Danielowi.
Ale to cały czas my działamy i co z tego, jak go...
Pani Monika pisze, że lekarz prowadzący nam nic nie powie, ale na pewno rzecznik praw pacjenta musi nam odpo- udzielić odpowiedzi.
No musi, tak. Także więc kończmy, bo o trzeciej wyjdzie.
Dobrze, kończmy, bo będziemy jechać ze sądu, a tu już mamy kilka spraw do załatwienia. Także trzymajcie za nas kciuki, pozdrawiamy Państwa serdecznie, udostępniajcie to działanie, bo to jest bardzo ważna kwestia, żeby społeczeństwo się w końcu obudziło i pomagało takim ludziom, którzy walczą, którzy są psychiatryzowani, faszerowani psychotropami.
No,
Stop takiemu działaniu, mówimy, stanowczo dość. No i
Tak, tak, tak samo Miro, Mirosława Moskwę trzymali w psychiatryku za to, że pomaga ludziom yy, temu.
i myśmy mu pomagali. A gdzie on tobie pomaga?
bo jest w psychiatryku. <laughs> Czy...
Też jest teraz.
Nie wiem.
Nie, on już wyszedł.
Nie wiecie. Wyszedł już?
Mirosław Moskwa był psychiatryzowany, Sebastian, nie Sebastian, nie, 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 ten był jeszcze.
Tados, Tados. Nie.
A to już nieważne, kto było set dziesiątki ludzi.
Majcher,
Majcher?
A no to jest dalej Dalej jest teraz w więzieniu Michael.
Majcher, osiem lat.
Danielku, w tej chwili nas interesuje twoja sprawa. Mirek Moskwa już wyszedł. Pan Lorenz Freiman oddał całe serce, pomagając panu Mirosławowi Moskwie.
No.
Mi też.
W tej chwili, proszę, i Danielowi też.
Mnie wyciągał już Lorenz Freiman.
Także
Moskwa?
Nie, ro, ro,
dziękujemy panie Lorenz Freiman, bo pan też tak u, udziela się
A.
on mnie wyciągał raz.
i pomaga. Pomagał Danielowi, pom- pomagał Mirkowi Moskwie, bo ja też nawet podpisywałam panu Lorenzowi. Wspaniały, uczciwy patriota, człowiek walczący o prawo i sprawiedliwość i o walkę o Claudio Królika, którego właśnie
Człowiek. Do...
Zamordowano.
wykończono, zamordowano w szpitalu. Człowieka posądził sędzia, że ukradł mu portfel, a ten człowiek był we Włoszech w Mediolanie. I człowiek głodówką go wykończyli.
Słuchajcie.
Pozdrawiamy Cię, Lorensik, i wiemy, że właśnie, Danielku, przekaż dwa pozdrowienia dla, dla Lorenza.
Dobry z siebie człowiek. Czekaj, już mi się...
Też pozdrawiam pana Lorenza Freimana, który pomagał mi już chyba, nie pamiętam w którym roku, wyciągał też mnie z psychuszki samym telefonem, tym co mam mówić i jak mam, co mam im przekazywać, jakie informacje.
No. Tak.
I zna doskonale prawo i odczepili się ode mnie.
Tak. Wspaniały człowiek.
Miałem, miałem parę lat spokoju, a teraz znowu.
O, widzisz. Znowu ta sama procedura.
Odsiedziałem, odsiedziałem w więzieniu dwa i pół roku, też nie, za niewinność, wyroki nawet nie było poszkodowanej przesłuchanej.
Aha.
Nie, nie ma w tym wyroku poszkodowanej, bo nie było, została przesłuchana. To jak mogli mi dać wyrok? I to samo zrobili w Płocku.
No. I tak go szarpią jak psa.
Też. A Kaśki nie przesłuchali nawet.
Nie przesłuchali nawet.
On nie wie, za co siedzi cały
Nie.
On nawet nie wie, za co siedzi.
czas.
O, szanowni Państwo, nie ma takiego rzeczy, nie ma, nie może być.
I to, to jest...
W świetle prawa, także idziemy, działamy dalej.
Dobra.
Daniel, ty się trzymaj.
Dobra. To, to...
To przejdziemy do Ciebie jeszcze później.
Ale nie, niech tam e, długopisu nie ma.
Podpiszemy to, daj upoważnienia, napiszemy, żeby nam wysłali informację.
E, ale to długopis musi Danielek postarać się.
Ja pójdę po długopis, ja pójdę.
Danielku. No.
Dobra, dziękuję Państwu. Przekazujcie dalej, niech Państwo zobaczą, co się dzieje w tym szpitalu psychiatrycznym w Lublińcu.